Hejka widzowie, dzisiaj jesteśmy w Bus Simulator szesnaście, ale zanim to, to krótki wstęp. Yy, dzisiaj wam pokażę statystyki mojego kanału YouTube Studio. Eee, dobra, na żużel zaraz pojadę o dziewiątej pięćdziesiąt, wyjeżdżamy do Zabratówki, więc niech widzowie bez subskrypcji osiemdziesiąt jeden przecinek jeden procent nie zmienią ten czerwony przycisk subskrybuj na szary, nie klikną dzwoneczek, który obok niego jest, żeby przychodziły wam każde powiadomienie o nowych filmach, a subskrybenci to osiemnaście przecinek dziewięć procent. O. Dobra. Okej, niech będzie o tak, że wam jeszcze pokażę. O. Dobra, i pokażę wam zarabianie. Spełnij wymaganie, aby się kwalifikować. trzysta dwadzieścia jeden subskrybentów, a potrzebuję ich dziesięć tysięcy. czterysta dziewięćdziesiąt siedem godzin czasu oglądania publicznych filmów to w ostatnich trzystu sześćdziesięciu pięciu dniach, no bo rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni, to potrzebuję czterdzieści tysięcy, dwa przecinek cztery tysiące publicznych wyświetleń filmu short w ostatnich dziewięćdziesięciu dniach, a ich potrzebuję dziesięć milionów, żeby zarabiać, żeby mógł wtedy dawać reklamy po prostu. I teraz zakręcimy kołem fortuny, ile widzowie powinni zostawić łapek do góry. Zakręcimy dwa razy, potem to pomnożę, na, dodam w kalkulatorze. Dobra, i uwaga, kręcimy. No, czekajcie, o. Kręcimy, uwaga. Ile widzowie mają zostawić łapek do góry? No, zakręci się kiedyś. Macie zostawić dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćdziesiąt pięć, o jak się udało. I kręcimy drugi raz, czyli dziewięćdziesiąt pięć dodać ile? Uwaga, uwaga. No, ile mam dodać? Dodać trzydzieści dwa, dwieście dwadzieścia dwa. Czyli dziewięćdziesiąt pięć dodać trzydzieści dwa. dziewięćdziesiąt pięć dodać trzydzieści dwa. Macie stawić sto dwadzieścia siedem tysięcy łapek do góry. Jest godzina siódma pięćdziesiąt sześć. Więc taki to wstęp. I tak będzie, mam nadzieję, że zawsze taki wstęp. Na dole mamy płatki śniadaniowe, płytę indukcyjną, piekarnik, zlew, mikrofale, półki, kalendarz Julii, jakieś sekretar-, sekretatory. Tutaj wypijemy sobie kawkę. Taki mam u-, ubiór, krawat czerwony.
Ekspres do kawy, dwa krzesełka, kalendarz Julii, to jest chyba czerwiec, szafki, zmiotki, jakieś wózki widłowe, pudełka, jakieś opony, wózki widłowe, no jakieś tutaj takie rzeczy. Taki, taką mam rejestrację niemiecką. Znaczy da się inną, ale no mam na razie jeden autobus do wyboru, więc no. Garden Rhine, linia numer sześć. Dobra, a jeszcze brama. Otwieramy. Okej. Dobra. Pokażę wam, że dźwięk jest wszystko wyciszone. Gra, napisy włączone, włącz kasę włączone, dźwięk wyłączony, dobra. Więc jedziemy, linia y, sześć, otwieramy drzwi przednie, zamykamy, tak wygląda autobus. Biletów nie można sprawdzać, można trafić na y, pasażera na wózku i na pijaka. Dobra. Co na ostatnim filmie na pierwszym przystanku mi się udało na niego y, po prostu trafić. Zobaczymy, jakie będę miał dzisiaj szczęście, na kogo trafimy. E, dobra, okej. Zamykamy bramę, hangar. Dobra, okej. Dobra, i wsiadamy. Tutaj jest czynnik do biletów, ale oni z tego nie korzystają. Dobra, zamykamy, P, zwalniamy hamulec i jedziemy. W lewo, dobra. Dawno nie grałem w Bus Simulator szesnaście, więc trochę tak dziwnie. No ale, no nic. Yy, miało dzisiaj filmu nie wiem, ale postanowiłem, że go z rana nagram, bo nie wiadomo, widzowie, o której się skończy po prostu żużel. Yy, dobra, okej. Perfekcyjny czas, bonus za kierunkowskaz, doskonałe miejsce zatrzymania, dobry przylęk, czyli dobre opuszczenie autobusu. Wymagane bilety dwa studenckie jednorazowe. Dobra, czyli za dwa osiemdziesiąt drukuj. Dobra, cztery euro do wydania pani. Mam coś kupuję, kupuję. Dwa normalne tygodniowe. Dobra, czyli za sześćdziesiąt sześć euro. Wymagane dwa tygodnie. Czekajcie, nie ma normalne tygodniowy sześćdziesiąt sześć. O. Oj panie, to takiego biletu to już dawno nie miałem. <laughs> Za sześćdziesiąt sześć złotych, znaczy euro. O, tak wygląda autobus z, z pasażerami. Yy, dobra, podnosimy autobus i jedziemy.
Yy, no więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, komentarz. Zostawcie sto dwadzieścia siedem tysięcy łapek do góry pod tym filmem. No ja zwolnię, bo fotoradar. No i tak, takie wstępne menu na każdym filmie. Dobra, okej, jedziemy sobie. Taka pochmurna pogoda, bym powiedział, w tym Bus Simulator szesnaście. Dobra, i czerwone, więc stoimy. Dobra. Okej. Jedziemy na stronę, czekajcie, mogę wam pokazać y, mapę? Y, mogę, o. Edytor tras, nie. A, nie mogę, no. Znaczy, może jakoś się da, ale... No pani, ale stój, bo pani ma czerwone, więc ja mam zielone. I jedziemy, dobra. No pani niestety nie zdążyła przejść na zielonym. No ale trudno. No, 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 panie, panie. Yy, no chyba, że on miał pierwszeństwo, więc sorry. Nie znam się na tych waszych znakach, grach. Dobra, wyprzedzamy. Co ja się będę za nim wlekł. Dobra, okej. Uzależnienie na szybkość i przekroczyłem już prędkość, niestety. No trudno. Yy, dobra. Okej. P, hamulec ręczny F, opuszczamy autobus dwa jeden, otwieramy drzwi. Dobrze. No, kolejny bilet za sześćdziesiąt sześć euro może. No, ktoś kupuje, kupuje. Dobra. Jeden normalny, zwykły, no to za dwa dwadzieścia, no to dobra. Szkoda, że nie dwa dwadzieścia dwa, no ale no dobra. Dwa bilety, dwa seniory jednorazowe, dwa osiemdziesiąt, dobra. Okej, dam mu osiem euro. Dobra. No. Halo. No, no, tylko czekajcie sobie. Jak powrócić? Ej. Dobra. O, zrobimy tak, o. Tutaj na telefonach siedzimy, no proszę. Macie szczęście, że wam biletów nie mogę sprawdzać. Zanim ruszysz, aha.
Czekajcie. No dobra, jest zwolniony i... Tak mam jechać, to jest bez sensu. Czekajcie. Ma jak zwykle już jakieś problemy. A tak nie będę jechał. No matko, no co się podziało? A widzowie, jak powrócić teraz? Jak powrócić? To jest pytanie. Dobra, widzowie. No, nie wiem, co ja mam, dobra. No muszę tak jechać, no bo... Nie wiem, co się podziało aktualnie. Yy, no ale nie widzę teraz, czy idzie pieszy, czy co. No ale... Tak by pasowało. Czekajcie, gra, sterowanie. No ale nie chcę mi się tego szukać teraz. Nie, no widzowie. Tak mam jechać, to jest, to jest niebezpieczne. Ja nie mogę. No dobra, widzowie, no to dzisiaj taka inna odmiana kamery jechania. Eee, no tego się nie spodziewałem, że tak się stanie, no chyba, że się to odmieni po, no, na, na przystanku. Dobra, pasażerowie witają. Okej. Dobra. Otwierać te drzwi, że... Dobra. Normalny, zwykły dwa dwadzieścia. Co? Nie? A, tygodniowy, okej. Zwykły za trzydzieści trzy euro. On machał mi ręką, że nie. Nie ten. No, dzisiaj drugi raz taki duży bilet ktoś chce. A, kolejny. Jest zwykły dwa dwadzieścia, dobra. Okej. No jedziemy. Na następny przystanek. O, tutaj strzałkami też można, ale ja nie lubię strzałkami, dziwnie. Następny przystanek Rock West White, jakoś tak. Dobra. Okej. Zwolnimy przed fotoradarkiem. <laughs> No co, myślisz, że mi zdjęcie zrobisz? Nie. Nie tym razem, no jeden mandat za przekroczenie prędkości mam, no ale... Wow, sorry, pieszy, nie zauważyłem cię. Znaczy widziałem, ale jechałem już szybko, więc sorry. Dobra. Okej. No to co, dzisiaj na żadnego pijaka nie trafi ani na inwalida? No o co chodzi?
Za to dużo widzę ludzi chce bilet zwykły dwa dwadzieścia, wydajemy cztery euro. No, tyle. No dobra. Okej, jedziemy. Napasowałbym tutaj tam gdzie kamerę, to jest... To jest, no dobra. To jest moim bez sens. Znaczy nie, bo tak mi się jeszcze widzowie nie przytrafiło nigdy. Czyli tylko takie atrakcje na filmie. No, no i tak nie widać, czy idzie pieszy, czy co, ale wolę zwolnić, bo tu mam, widzę, czerwone. No i widzicie, o, idzie pieszy, więc warto było zwolnić. No, no i jadę, jedziemy, a, to jest czerwone dalej, ups. Dobra, stanąłem na środku krzyżówki, bo nie zauważyłem światła po prostu przez tą głupią kamerę. Powinno być o tak, o, a nie o tak jak... Bo wtedy nic nie widać. No, skręcamy w lewo. A nie wiem, czy idzie pieszy, czy co, wolę się zatrzymać. Nie idzie, dobra. Okej. O, wolę cofnąć, bo się nie zmieszczę. Dobra. Okej, jedziemy na Rock Street East. Przystanek. Dobra. A, to już tu. <laughs> To już tu. Jak to minęło mi? Dobra. No, wsiadać, wsiadać. Dobra, no. Jeden senior jednorazowy, dobra, złoty euro czterdzieści. cztery euro do wydania. No i tyle? No dobra. Um, a. No muszę tak, o. No na tyle pasażerów. Bilety bym wam sprawdził, no ale nie mogę. Macie szczęście, Boże widzowie. <laughs> Pasażerowie. Czekajcie, co tu mi każe? A, wejdę do kabiny tylko i, i nic więcej. Czerwone, no więc hamujemy. Dobra. Lander Drive, czy jakoś tak. Okej, dobra.
No pani na czerwonym pani przeszła, no to jak to tak pani? No nie, nie widzę czy... No właśnie, idą pieszy. No jedź. Dobra. Okej, jedziemy. I jazda z obniżonym podwoziem? No dobra. Nawet nie zorientowałem się, widzowie, no bo wiecie, teraz ta głupia kamera, nie słyszę ni oj, wypadek. Więc, no niestety widzowie, nie słysząc nic, nic też po prostu ciężko jechać. Nie widząc nic przez tą głupią kamerę. Też jest ciężko, widzowie. Dobra, a jeszcze trochę podjadę. No. Ja to trochę za daleko. <laughs> Dobra. Okej. Dobra. <laughs> Gra. O, taki rozdzielczość. Dźwięk ściszony. Dobra. Dobra. Jeden normalny, zwykły, dwa dwadzieścia cztery euro do wydania. Dobra, pani jaki, tak samo, dwa dwadzieścia cztery euro do wydania. Ktoś jeszcze? Tak samo, jednorazowy, zwykły, dwa dwadzieścia cztery euro do wydania. No, a ktoś jeszcze? Dobra. Okej. Okay. O, o, no, pod, no, co pani coś chciała? O, też chciała pani. Spóźnialska, dobra. Spóźnialska pani na przystanek. Oczekiwanie na pasażera, nawet jej nie zauważyłem w sumie. Dobra, y, chyba to będzie ostatni przystanek Church Street West. O, zwalniamy, bo czerwony. No. Dobra. Ja nie się zatrzymam na krzyżówce, żeby zobaczyć, czy pieszy nie idzie, ale nie idzie. Tutaj też nie idzie, dobra. No sorry, że taka dziwna kamera, no ale o, karetka jedzie. Dobra. Okej, okay, przejechała karetka. Tutaj właśnie trzeba jej ustępować, tak, i policji. Dobra. Okej. No nie ma pijaka ani inwalida, no to coś jest nie tak. Wszyscy wysiadają. Dobra. I nowi wsiadają. Dobra. Nikt biletu nie, nie chce. Co jest? Dobra.
I jedziemy, jedziemy, jedziemy. Czerwony, zielony. Dobra, czerwony, zielony, dobra. Okej. A, foto. Nie zrobisz mi foto tym razem. Nie ma, nie ma. Myślę, że mi zrobi zdjęcie. <laughs> Jest godzina, widzowie, ósma dwanaście. Dobra. Linia numer sześć. Dobra. Okej. Okay. Skręcę tutaj, bo nie będę jechał na tą obrotkę, nawrotkę. O, skręcę tu i już. No, co myślicie, że jestem jakiś głupi, że będę jechał na nawrotkę? Wypadek? Co? Gdzie? No, nie widzę, dobra. Więc to będzie ostatni przystanek. Dobra. A, to on jest z drugiej strony? A nie, może tu. Dobra. A, ten przystanek nie jest mój. Dobra, więc widzowie, niech widzowie, już wam mówię. Więc widzowie, bez subskrypcji. Yy, już, już, już. Yy, niech widzowie bez subskrypcji osiemdziesiąt jeden, a zasubskrybuje kanał. A subskrybenci osiemnaście przecinek zero dziewięć już się zmieniło. O. Więc zostawcie sto dwadzieścia siedem łapek do góry. O, zostało tak. No i będzie, będę kręcił na jutrzejszym odcinku, którym prawdopodobnie będzie to Paradise City, więc łapeczka, subskrypcja, komentarz i hej!